Po co jest ten miś? Właśnie, po co? Otóż to. Nikt nie wie po co, więc nie musisz się obawiać, że ktoś zapyta.
Obywatele Torunia. Przerywamy transmisję w związku z orędziem starosty powiatu toruńskiego. Wprowadzony zostaje stan klęski żywiołowej w całym Toruniu. Należy nie wychodzić z domu lub ukryć się w bezpiecznym miejscu. Obywatele Torunia. Przerywamy transmisję w związku z orędziem starosty powiatu toruńskiego. Wprowadzony zostaje stan klęski żywiołowej w całym Toruniu. Należy nie wychodzić z domu lub ukryć się w bezpiecznym miejscu.
Dzień dobry.
Witam.
Wie pan, wygląda na to, że w tej piwnicy spędzimy bite dwa tygodnie. Ma pan jakiekolwiek zapasy?
Nie wiem, sprawdzę. Niestety, jedyne co tu znalazłem to jakieś cztery butelki przecieru pomidorowego. Ja nawet nie wiem, czemu kazali nam tu zejść.
No mówili w telewizji o jakimś wielkim zagrożeniu.
Jakim zagrożeniu?
Nie podali szczegółów.
A ma pan może jakieś przypuszczenia?
Oj. Jak pewnie pan wie, pracuję w Polchemie.
No tak.
Wie pan, muszę się panu do czegoś przyznać. To wszystko, co się dzieje, to jest moja wina.
Ale jak to? Co pan zrobił?
Prowadziłem projekt badawczy, którego celem było zwiększenie wydajności produktu. Niestety, źle dobrałem współczynniki, w wyniku czego powstał silnie toksyczny produkt.
Najgorsze jest to, że ja tego nawet nie zauważyłem. Zatwierdziłem projekt, zatwierdziłem ten schemat i rozpoczęliśmy produkcję. Wyprodukowaliśmy setki, a nawet tysiące litrów tego produktu i doszło do wycieku. Ja się nie spodziewałem, że dojdzie do tak wielkiej katastrofy. To wszystko, co się dzieje ostatnio, jest jak w krzywym zwierciadle. A to całe nasze życie.
O mój Boże.
Wie pan, moja mama była nauczycielką chemii. To ona mnie doprowadziła tu, gdzie ja jestem. Ona mnie zaprowadziła na uniwersytet. Ona mi pomogła zdać sesję. To dzięki niej mam tę profesurę. A teraz wszystko zaprzepaszczone przez jeden głupi błąd.
Faktycznie, przykra sprawa.
Już wiem, co zrobię.
Powodzenia.
Halo, dzień dobry. Czy dodzwoniłem się do sanepidu? Tak. Mam informację, jak rozwiązać ten obecny kataklizm.